Epilog. Córko, widzisz już, że nie ma czegoś takiego jak koniec drogi. To nie znaczy, że nigdy nie zaznasz spełnienia, wręcz przeciwnie. Największe spełnienie przychodzi wtedy, gdy rozumiesz, że życie jest nieustanną przygodą. Nie bój się, gdy pojawią się kolejne pytania, nie smuć się, gdy jedna podróż dobiegnie końca, bo to znaczy, że jesteś gotowa na następną. Bądź jak rzeka, która ufa swojemu biegowi i pamiętaj, że cokolwiek się wydarzy, zawsze masz w sobie eliksir życia, mądrość, miłość i światło, szczęście, którym możesz się dzielić. A teraz idź. Twoja następna podróż już czeka. Moja droga, mój drogi, życie nigdy się nie kończy. Każda odpowiedź prowadzi do nowego pytania, a każda podróż otwiera kolejną ścieżkę. Nie bój się zmian, nie lękaj się wątpliwości, podążaj z uwagą, podążaj z odwagą, ufając, że wszystko wydarza się we właściwym czasie. A gdybyś kiedykolwiek się zgubił, zgubiła, pamiętaj, słowa tej książki zawsze będą tu dla ciebie, jak ojcowskie ramiona, zawsze gotowe, by cię przyjąć, wesprzeć i prowadzić z miłością. Z serca autora. Kiedy zdarzy ci się czasami w drodze zbłądzić, nie wiesz co dalej, nie wiesz dokąd iść, czujesz, że dotarłaś do kresu własnych możliwości, to proszę, zawsze pamiętaj, że największego przyjaciela zawsze odnajdziesz w głębi własnego serca. Kiedy poprosisz go o pomoc, przewodnictwo i wsparcie, on poprowadzi cię w nieznane do szczęścia, jakiego się nie spodziewałaś, i wykąpie cię w odżywczych wodach mądrej miłości, tak jak robi to od początku czasu. Pamiętaj, aby od czasu do czasu pozwalać mu prowadzić cię przez życie. <laughs> <laughs> Ale przygoda. Kto by się spodziewał, <laughs> że napiszę opowiadanie? Mało tego, że będę to opowiadanie nagrywał w formie audiobooka. Muszę wam przyznać, że sprawiło mi to ogromną radochę. Mam nadzieję, że wam też. Mam świadomość, że na pewno nie jestem super profesjonalistą. <laughs> A jednocześnie mam nadzieję, że ta książka ogrzeje wasze serca, pokrzepi wasze myśli, będzie miło spędzonym czasem. Także kochani, oj, <laughs> bardzo, bardzo się cieszę. Jeżeli dotrwaliście do końca całego opowiadania, to bardzo się cieszę. Ja cały czas, nawet czytając wam to opowiadanie, cały czas przeżywałem i cały czas przeżywam. Życie jest niesamowite. <sighs> Bardzo wam dziękuję. Jednocześnie mam prośbę. Nie krępujcie się, <laughs> wyrażając swoją wdzięczność, czy to w formie dobrych myśli, czy w formie komentarzy, czy być może macie ochotę ofiarować mi dotację. Jak najbardziej jestem na to otwarty. Zostawię w komentarzu namiary na mnie, na możliwość zrobienia przelewu, ale też na mojej stronie głównej na YouTubie znajdziecie linki, żeby móc skontaktować się, znajdując mnie na Facebooku. Kto wie, może pojawiły się jakieś pytania, wątpliwości, uwagi. Jak najbardziej piszcie, czy w komentarzach, czy odzywajcie się do mnie, jeżeli macie na to ochotę. A co ja mogę więcej powiedzieć? Ściskam was gorąco. Wysyłam uściski, mimo tego, że przez ekran, to naprawdę wysyłam uściski serdeczne. Oj, życzę wam wszystkim, nam wszystkim, żebyśmy mieli piękne życie. Nie nudne, pełne przygód, takie z przytupem. <laughs> I do zobaczenia. Do zobaczenia w drodze. Życzę wam wszystkiego, co najlepsze.